Jest tam Mentos? Czemu nie ma Mentosa?
Jestem.
On podpalił enchanty i mój dom.
Paliś!
Kumasz to sos Mentos?
Aby się serwerowa straż pożarna.
Podpalił ci dom?
Tak, mój dom i książki spalił.
Podpalił enchanty.
Nie gadaj, że książki.
Nie, zdążyliśmy ugasić.
A ile było książek dookoła?
Nie, nic nie spalił.
Ale już się paliło.
Jak nic nie spalił? Spalił część domu, ale do książek jeszcze nie zdążyło dojść na szczęście.
A.
A to spoko, to luz.
A to spoko, twój dom to tam. Pff.
<laughs>
<laughs> XD? A gdzie Ksenek? Gdzie on jest? Panie Ksenku! Pan jest zgłoszony do... Panie, chodź. Panie Ksenku, gdzie ty jesteś?
<clears throat> Nie.
Ech.
Czy on jest w dziurze? Nie, go nie ma w dziurze.
Przekopać.
Gdzie on jest?
W domu Mentosa.
Aktualnie jestem gdzieś na 7. poziomie. Oj, za nisko.
Ty. <laughs>
11 może być. KPM Mediaksy. Chociaż nie mam kilofa żelaznego.
Jezu.
Brian, twoje łóżko, co ty z nim robisz?
No jest u mnie.
To czyje mam łóżko w ekwipunku?
No co? Jakie mam łóżko ekwipunku?
Opie diamenty, kilo.
Takie sposób powiedzieć. Koniec, brzmi jakbyś był pijany, wiesz?
Może jest?
<laughs>
Skąd wie?
Upił się whisky.
Hehe.
Upił się sokiem pomarańczowym.
Właśnie soki się
<laughs>
XD.
skończyły, nie ma nic do picia.
Wychlał.
Co za typy?
Bieda w kraju. A to Polska. Czego się spodziewać?
A rzeczywiście masz łóżko.
O, mam węgiel, jej!
No, nad skrzynką. Patrz, mogę spać, o tak. Mam łóżko pindowe.
Patrz, mogę spać.
Będę miał czym przypalać piecu.
Mogę ćpać, jeść, palić.
W końcu nie będę musiał drewnem Mentosa przypalać w piecu.
<laughs>
Jezu, dobrze, że nie powiedziałeś, że Mentosem.
Jezus Maria.
Nie no. <clears throat>
A co robimy z ciałem Mentosa, jak umrze?
Niestety gówno, <clears throat> niestety kubka się nie pali. <clears throat>
Ale
<laughs>
to było chamskie.
Oficjalnie order najbardziej toksycznego gracza na serwerze ląduje do Soska.
Nie. To jest jakiś order.
Tam 10 kratek nie ma diaksów, wszystkie diaksy wykopaliście na tym serwerze.
No ja bym chyba nie cieszył z takiego tytułu.
Nie.
A ja wykopałem najwięcej.
Ja wykopałem najwięcej Mentos.
Wykopać? To ja wykopałem.
Ja wykopałem.
To nie wiem.
Wiedziałem, że będą się kłócić.
Okej? Okej? Nic nie mówiłem?
O, Brian, siema.
Masz diaksy?
No fuck, mam pół serduszka!
Nie. Mam żelazo. A to już mi starczy, żeby was pozabijać.
To znaczy Briana i Konrada. Znaczy,
A czemu mnie?
no bo powiedział was.
Mam dużo żelaza, mam dużo flinta, więc...
A mnie nie zabije.
<laughs>
Kreator zapalniczki.
Toxic Player Simulator w Minecrafcie. Zobacz, jak Sosek rage'uje graczy.
Ej, Sosek, chodź zobaczyć, co zrobię. Nie zabiję cię.
Już to mówiłeś chyba z 30 razy, za czym z 30 razy mnie zabiłeś.
Nie, teraz cię na pewno nie zabiję.
Więc ci nie ufam.
Dam ci pewną rzecz.
Kompilacja na koniec filmu, ile razy Sosek zginął. <laughs>
No.
Dam ci, dam ci. <laughs>
Dam ci Bambi. Ej, Ksenek, obróć się. Czekaj, muszę tu stanąć.
Dobra. Dobrze.
O, tu.
To zabrzmiało dziwnie, ale nie wiem, co on mówił.
Co jest?
Daj Mentosowi w ręce, daj Mentosowi w ręce.
Patrz.
Co?
Patrz. Czekaj, ja się odwrócę. <clears throat> Weź to.
Nie, no dobra, idę do was zobaczyć, co to. Fuck.
Daj to, daj to, daj, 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 daj.
Konrad! Konrad spadł.
Ej, oddaj mi mój.
O, expa. Expa biorę, expa biorę.
O, exp.
Kurde.
No właśnie, co to miało być? Co za gracze?
Kto ma to? Kto ma to?
Z kim ja gram?
Kto ma to? Kto ma to?
Ej, rzućcie teraz mi.
Będzie patrz, propos tym, co grasz, widzisz, widzisz, patrz. Patrz.
Nie, nie mam jeszcze tego.
Weź to. Weź to, weź to, weź to.
Weź to!
A to w moim kowadle zrobi.
Ale gówno. O nie, siedziałem daleko od mikrofonu i się pewnie
Boże,
Nie.
źle dźwięk nagrywał.
Boże, z kim ty grasz?
Do kogo ty mówisz?
Jak kto ma jedną skórę?
Ja miałem 3, ale zostałem zabity.
<laughs> Przez kogo?
<laughs> Jakie głupie pytanie. Zabójca pyta, kto cię zabił.
Zresztą nie ma innych serwerów na Discordzie głosowych. Bo on powiedział, chodź na jakiś tam.
Ej, którym się łowi ryby?
Podglądani.
Ej, którym przyciskiem się łowi ryby?
Nie wiem.
Prawym.
Ja nie ogarniam, jak to się robi.
Okej.
Chodź, chodź tu.
Nie, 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 nie tym.
Nie no, fuck, nie wiem, jak to działa teraz. Te ryby mnie tam rzucę. Będzie chyba taka sama animacja, że coś będzie podpływało.
Tak.
O shit!
Co?
Nie, nic, nic, nic.
Dobra, to jest nienormalne.
Ej, czemu tak szybko kopiesz, kiedy masz kilof?
Efficiency.
Z czego go zrzuciliście?
Mam.
Proszę dać moje wszystkie rzeczy.
Nie.
Wpadłem do ich dziury.
Do tej, co jest... Aha, no to dobra.
Proszę tam wylać wodę i dać moje itemy.
Chodź.
<laughs>
To sam sobie jakoś zejdź. A teraz chodź, chodź, patrz.
O kurde! Jaki chłop! Gdzie jesteś? Nie widzę twojego niku.
Nice.
Tu.
O tu.
Patrz. <laughs>
Szkoda, że nie widzę, co tam się u was dzieje, ale na minimapie mogę zobaczyć.
No, nice!
Tam diaksy znalazłem.
Chyba moje.
Uuu, jak się ładnie świeci teraz.
Oje.
X-raya łzy.
Jakie złoże!
A.
Mówicie o diaksach?
X-raya ma Konrad.
Ej, czemu mam tylko 5?
No bo ja mam 3. <laughs> Wszystkie 3?
Oddaj.
Co? Zeszli na sekundę do kopalni i mają diaksy.
Tak, oddaj biednemu. O, dosłownie na sekundę weszłem.
Dawaj.
Brian, chodź, dam ci wodę.
Jestem pod wami.
No serio dał tu wodę i teraz nikt nie wyjdzie.
No nie mów.
Teraz nikt nie wyjdzie.
Co mnie za... Oddawaj, oddawaj to, oddawaj to.
Teraz nie wejdziemy, wiesz o tym, bo wylałeś geniuszu wodę. Teraz nie wyjdziemy, bo prędzej się utopimy niż wyjdziemy.
Toxic Gaming.
Nie, nie, nie wyjdziemy.
Ja wypłynąłem, teraz można szybko pływać.
No nie mów.
No, można szybko pływać, ale tak szybko nie wypłyniemy. To jest nierealne.
Co? Czemu nie mogę jej złapać? Jaka dzika ryba. Pamiętasz, masz dzikie ryby w swoim stawie.
Dawaj rzeczy. Dawaj rzeczy!
Ja nie mam żadnej rzeczy.
Oddawajcie rzeczy!
Jak się drze.
Oddawajcie rzeczy mi! Macie mi oddać je. Co? August. Oddawajcie rzeczy, mówię.
Czemu krzyczysz?
Oddajecie czy nie?
No fuck, czemu ja łapię same rozdymki? Ostatnia szansa.
No ja nie mam żadnych rzeczy.
A Ksenku? On się nie odzywa.
No co ty robisz?
Oddawaj rzeczy.
Jezu, Brian dzbanie.
Ja nie mam żadnych rzeczy, czego ty nie rozumiesz? Ej, Ksenku, wylej tu wodę. Wylej tu wodę.
Trzecia rozdymka, no kurde.
Brian zaczyna wkurzyć.
Oddawaj rzeczy.
To...
Ja nie mam żadnych rzeczy, czemu ty mnie bijesz?
Bo żeby oddał mi on rzeczy.
No to po co mnie bijesz?
Przetarg to miał być. Oddawaj rzeczy.
A on wolał rzeczy od przyjaciela.
Ale masz mnie już nie bić.
<laughs> On mnie zabija.
Masz mnie już nie bić, jak ci oddam.
Okej.
I to wcale nie jest koks, mieć to mieć bez enchantów.
Ale będzie.
Masz itemy, ale masz... Nie, nie. Szczęście było twoje. To, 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 to.
Nie lubię dorsza.
Wiadro było, nie wiadro. To wiadro było.
Wiadro to było kogoś innego.
Ej, serio, on
<laughs> Nie
Aha!
wysadził moje TNT.
wiem, skąd miałem wiadro.
Ja nie mogę.
Kto? Kto zabrał?
Sosek.
<laughs>
Czyje to wiadro?
Nie wiem. Chyba twoja albo Mendoza, albo Konrada. Więc...
No fuck. Co za gracze. Co robisz na mojej chacie?
A ja.
Mhm.
Chciałem przejść na drugą stronę.
No. Miałem szósty level. O! Jakiś skin z PS Plusa, Konrad, do Fortnite'a.
No ja już mam go.
Kończysz tą wieżę, czy co?
Punktujący piechur.
Co mam zrobić tą wieżą?
Czy to taki jest efekt końcowy?
Fajne, fajne.
Tak.
No.
Brian robił wykończenie. Połowę wykończenia.
Okej, nie chciałem jej widzieć.
Co?
Dorobił krzesło.
Co?
W stylu krzesła. To jest niepokojące, jak biegacie przez mój dom.
No.
Au.
Mowa nienawiści.
Jak to jedzonko i nie mam jedzonka, jestem biedny.
<laughs> Jest w dodatku ten śmiech. <laughs>
Ale to był głupi prank, ale przynajmniej wolę taki niż podpalanie domu.
A jaki to był?
Wylali mi wodę do skrzynki.
Ja jestem Torek.
<laughs>
Dioksy, o wow.
Ja jestem Evron, bo taki głupszy trochę. <laughs>
<laughs> Zgadzam się. Dobra, ja z Mentosem wybieramy się na wyprawę.
Do Netheru czy gdzie?
<laughs> Z Mentosem nawet nie, o tym nie
Let's go.
Idziemy szukać, no, nawet mu nie powiedziałem, po prostu mówię, że idziemy na wyprawę, ma się mnie słuchać.
mówiłeś, a.
Idziemy na wyprawę szukać krów, żeby je zabić i mieć skórę.
A, no to spoko.
Na biblioteczki.
Albo je przyprowadźcie po prostu i większa rozmowa.
Nie, lepiej będzie zabić.
Ej, mogę iść z wami?
No. Jak chcesz?
Jak chcesz, no.
No.
Bo zastanawiam się, iść do Netheru czy iść z wami.
No.
Mentos masz jedzonko? Powiedz, że masz jedzonko.
Idź do Netheru i ty pozbieraj surowce z Netheru, a my pójdziemy po...
Mentos masz jedzonko?
To ja z Brianem pójdziemy do Netheru.
Internet wywaliło.
To będzie podział roli. Czy mam jedzonko?
Masz jedzonko.
Masz trochę.
Zaraz wywali Jason i u ciebie.
Bo ja nie mam nic.
Co?
Idziemy, dawaj, chodź, idziemy na te krówki.
Nie można polskie serwery.
Czekaj, tylko kordy by się przydało zapisać.
A ja mam znacznik, wiesz?
Chroń, nie? Przez chwilę. Tak. Co znaczy?
No bo mam minimapę zgraną.
Mhm. Nie chce mi się płynąć przez to morze, ale trzeba.
No niestety.
To ja przygotuję teren pod nowy dom.
A co ty chcesz nowy dom budować?
Po co ci nowy dom?
No, mam pomysł na nowy dom. Jeszcze go teraz nie zbuduję, to jeszcze długi czas, ale po prostu mam pomysł na nowy dom.
Aż nowy dom.
Halo?
Halo, halo, z tej strony Hubert Urbański z programu Milionerzy.
Halo, halo.
<laughs>
Łączymy się z państwem.
Będziesz Mentos, bo ja...
Prosimy o pomoc publiczności.
I ta muzyczka.
Ile punktów głodu daje pieczony ziemniak? Ten 2, ten 2,5, ten 3, ten czy 3,5.
3,5. Co?
Prosimy o pomoc publiczności.
No
Ja odpowiadam D.
dwa razy było to same pytanie, jakby co.
A to spłyniesz, płyniesz. Ej, coś długi ten ocean.
Ziemniak daje 3.
<laughs>
<laughs>
Jak to ocean.
Ej, czekaj, bo na minimapie nie widzę koni.
Ale za dobrzysta jest ta wyspa.
Na minimapie nie widzę.
Ta wyspa jest kozacka.
Zawracamy. I nie w tą stronę.
Ale która wyspa jest za dobrzysta?
Ej, wy sobie jeszcze patrzyliście?
Ta obok naszej, ta pustynna wyspa. Jakie to jest piękne.
W tą stronę, Mentos.
Uwielbiam ten klimat pustyni, zwłaszcza jak nie ma jej dużej.
Pustynia to nie taki dobry dom, pomysł na dom.
Ja mówię...
Wiecie, co by się przydało w Minecrafcie? Rekiny.
Co?
Tak.
No, no, no.
Jak se płyniesz przez ocean i nic cię zabić nie może, oprócz tych guardianów, które się zdarzają raz na milion.
Delfiny cię zrzucają czasem.
A wiesz, co nam by się teraz przydało? Delfin.
A po co?
Po co ten film?
No bo one dają przyspieszenie w wodzie, no.
Żeby szybciej pływać.
To wy bez łodzi płyniecie?
Ej, a wiesz co? My mamy 1000 IQ. Poszliśmy płynąć wstecz, a nie wzięliśmy łódeczki.
No mówię. Co za boty.
O, delfin.
A wiesz, że te nasze, co mamy, to one nie chcą się roz...
One się rozmnażają tylko w nocy.
Co?
Nie no nic.
Co to ja?
Mówię głupoty.
Kto to pije wodę z tego kubka?
Ja piję wodę z tego kubka. Znaję się bez bicia, to ja piję wodę z tego kubka.
No nie,
Jak mogłeś?
<laughs>
Ten kubek nie służy do picia.
Teleport. O, kurę też zabijajmy.
Kury, tak. Tak.
Strzały
Creeper! Nagranie.
zawsze się przydadzą.
Wróciłem.
Krowa!
Jaki zachwyt.
O, tu trafiłem do tej lepianki. Nie, nie tu. Tu za wioska, patrz.
Ej, gdzie jest?
Patrz. Co za wioska.
Ach, ten piękny widok.
No widzę, to my w niej byliśmy.
Wiem. I znalazłem tutaj czyjś domek.